Dzień dobry, cześć, witam, Krzysztof Sarnecki. W poprzednich dwóch spotkaniach, a w dwóch filmach, które mam nadzieję obejrzałeś, obejrzałaś, mówiliśmy w pierwszym o szynach w języku angielskim, na których warto się poruszać, mianowicie struktury Six Pack English. W czasie drugiego filmu opowiadałem o tym, w jaki sposób uczyć się języka angielskiego, w jaki sposób wchłaniać go tak, aby zacząć myśleć po angielsku, a także mówić po angielsku. Oczywiście było też parę innych dodatków. Jeżeli nie obejrzałeś, nie obejrzałaś jednego lub obydwu z tych filmów, w tym momencie w opisie znajdziesz link, z którego możesz skorzystać i dzięki temu obejrzeć poprzednie dwa filmy. To bardzo istotne. Dzisiaj, zgodnie z obietnicą, zaczynamy kolejny obszar merytoryczny, jeśli chodzi o język angielski, ale wcześniej chcę podziękować serdecznie za to, że bierzecie udział w komentarzach, że dzielicie się z nami także swoimi sukcesami, czasami porażkami, a przede wszystkim cieszę się dlatego, iż struktura Six Pack English ponownie, tak jak u wielu tysięcy osób, wzbudziło u Was, no można powiedzieć, entuzjazm i dla Was język angielski dzisiaj jest prostszy. Niestety wiele osób mówi, gdybym ja to wiedział wcześniej, wiedziała wcześniej. Dzisiaj jest pierwszy dzień reszty naszego życia. Zabieramy się dzisiaj za inny obszar. Dzisiaj tematem jest, jak rozwinąć słownictwo w języku angielskim. Rozumiemy już struktury, są one bardzo proste, szczególnie kiedy znamy Six Pack English. Z czasem poznamy jeszcze inne, bardziej zaawansowane struktury, które są równie proste, ale jeszcze na to nie jest teraz czas. W jaki sposób poszerzać słownictwo? Oto przepis na naukę słownictwa stworzony przez Jana Kałużę, współtwórcę metody Sarneckiego Kałuży i Six Pack English. Posłuchajmy, jeżeli masz długopis, zapisz sobie pewne kwestie.
Pierwsza rzecz. Jeżeli masz pewne zacięcie do nauki języka angielskiego, stwórz sobie tak zwany dziennik. Pisz. Pisz codziennie kilka słów. Na co masz ochotę? Napisz kilka zdań opisujących ten dzień. Zapisz sobie te słowa, które dzisiaj ci wpadły do głowy. Jeżeli dzisiaj wydarzyło się coś bardzo zdecydowanie istotnego, charakterystycznego, znajdź na to słowa, odszukaj, zapisz. Jeżeli zaczynasz rozglądać się za tematem, będziesz silniejszy, jeśli chodzi o słownictwo, będziesz rozwijać, rozwijała to, na czym nam w tym momencie zależy, jeśli chodzi o nasz temat. Pisz listę zakupów w języku angielskim. Prosta sprawa. Jeżeli robisz listę, a każda osoba, która chce optymalizować koszty, powinna to robić. Okazuje się, że jak nie prowadzisz listy zakupów, wydajesz w granicach 40% więcej rocznie na takie zakupy domowe, żywnościowe i tak dalej. Listę spraw do załatwienia. Pisz po angielsku. Przełącz sobie swój telefon, swój komputer na anglojęzyczny moduł i w tym momencie niejako na poziomie podświadomości zaczniesz wchłaniać te słowa. Od czasu do czasu napisz krótkie opowiadanie. I tutaj bardzo ważna rzecz, mianowicie opowiadanie, które samemu napiszesz, możesz wrzucić w stronę, którą znajdziesz w tym momencie, ale może najpierw posłuchaj, w opisie filmu znajdziesz stronę lang od language -8.com i tam możesz sprawdzić poprawność tego, co napisałeś, napisałaś. Uwaga, ten link prowadzi Cię do serwisu bezpłatnego, gdzie są inne osoby, które pomagają Ci w tym, a Ty możesz służyć komuś, jeżeli chodzi na przykład o język polski. Bardzo ciekawa opcja. Uwaga, nauka słówek przez czytanie. Czytaj o tym, co Cię interesuje na Twoim poziomie językowym. I teraz tutaj uwaga. Nie wiem, czy wiesz, ale nawet na YouTubie znajdziesz bardzo dużo materiałów z tematyki, która Cię interesuje i znajdziesz materiały adekwatne do pewnego poziomu językowego. Jeżeli masz literaturę światową, to wiedz o tym, że zazwyczaj ta literatura jest tak przetłumaczona, iż mogą czytać ją dzieci. Oczywiście przy założeniu, że jest to literatura w jakimś stopniu przystosowalna do dzieci. W związku z tym dopasujesz sobie do swojego poziomu znajomości języka angielskiego. Audiobooki są dostosowane do właśnie nauki języka angielskiego. Uwaga, tłumaczenie słówek na język ojczysty. Jeżeli masz jakieś słowo, które nie jest dla ciebie zrozumiałe i przetłumaczysz je, nie pisz nad tym słowem. Ty nie masz być tłumaczem. Zapisz gdzieś z boku. Staraj się nie opisywać słów, które tłumaczysz tam, gdzie one są językiem polskim.
A teraz uwaga, coś bardzo ciekawego. Na pewno, przynajmniej większość z nas, lubisz jakąś muzykę. W jaki sposób możemy rozwijać słownictwo w oparciu o muzykę, ale w sposób ciekawy? Otóż okazuje się, że jeżeli wejdziesz na stronę lyricstraining, razem pisane.com, mamy to w opisie, ten link jest podany w opisie, możesz dobrać piosenki, wiele piosenek, w tym na pewno te, które lubisz, i możesz zapodać systemowi, na jakim etapie początkującym, średnio zaawansowanym, zaawansowanym znajomości języka angielskiego jesteś. I wtedy cała rzecz jest w tym, że słuchasz piosenki i masz tekst do wypełnienia i w zależności od poziomu znajomości angielskiego masz tyle do wypełnienia. A więc jak znasz słabo, wtedy są pojedyncze słowa i to takie prostsze. Jest to fenomenalny sposób na rozwijanie słownictwa. Pamiętaj, jeżeli rozwijasz słownictwo, zwracaj uwagę na to, aby opierać się na tekstach, tematach i uwaga, za chwileczkę o tym powiem, filmach czy piosenkach, które lubisz, na tym, co Ciebie interesuje, bo wtedy motywacja pozostaje na wysokim poziomie. I właśnie powtarzaj z lektorem. Najpierw poznaj, wybierz film, który Cię interesuje. Bardzo często, który znasz. Dobre są filmy akcji, niepsychologiczne, z tego względu, że z akcji wynika wiele kontekstu, możemy łatwiej rozumieć. Następnie to, co trzeba zrobić, trzeba wysłuchać jakiegoś odcinka filmu, uwaga, nie dłuższego niż 10-15 minut, z lektorem polskim. Następnie można zrobić tak, iż napisy po polsku pozostawić, a lektor już niech będzie w oryginale, czyli niech aktorzy mówią po angielsku, bez lektora polskiego. Następnie znowu posłuchaj, ale tym razem z podpisami anglojęzycznymi, co jest bardzo ważne, a później już bez podpisów, bez opisania tego, co aktor mówi w filmie. I zobaczysz, jak nastąpi progresja, jeżeli chodzi o rozumienie, jeżeli chodzi o odsłuchiwanie, no i przede wszystkim, bo o tym mówimy, jeśli chodzi o słownictwo. I teraz nauka słówek przez mówienie to jest kolejny etap. Oczywiście pierwsza kwestia jest taka, żeby mówić, a dobrze po angielsku, to trzeba przede wszystkim mówić. Już podawałem w jednym z filmów 4 kroki, które prowadzą Cię od pojedynczych słów opisujących rzeczywistość, przez zwroty po zdania opisujące rzeczywistość, aż po narrację, najwyższy stopień, ten czwarty. Ale możesz też poprowadzić dziennik audio. Dzisiaj mamy telefony, na których możemy wszystko nagrywać. Prowadź sobie dziennik, mów po angielsku, a później odsłuchuj się i zobaczysz. Najważniejsze jest pytanie, czy ktoś mnie zrozumie, czy ktoś by mnie zrozumiał, jeżeli to nagrywam. Najczęściej dzieje się tak, Że wtedy nabierasz z jednej strony świadomości, czego nie wiesz, ale zaczynasz się osłuchiwać i zaczynasz rozumieć, że przecież perfekcyjny angielski dopiero czeka na ciebie, a dzisiaj to nie jest najważniejsze. Mów do siebie o tym, co robisz. Mów na głos, oswajaj się ze swoim głosem. Podejmij wyzwanie. Wybierz 5 trudnych słów i wykorzystaj je przez cały dzień w mowie. Nawet jeśli nie masz z kim pogadać, to mów do siebie. Czyli wybierasz 5 słów, których nie znasz, ale powiedzmy chcesz je poznać, więc używasz słownik Google, wybierasz słowa i zaczynasz ich używać w ciągu dnia na okrągło. I jest jeszcze następny etap. Mianowicie w języku angielskim porozumiewasz się zazwyczaj jakimś zestawem słownictwa. Masz swoje preferowane słowa. Wypisz sobie jakieś słowa, które bardzo często używasz, a następnie zastąp je jakimś synonimem w tym języku. W ten sposób zaczynasz poznawać słowa w języku angielskim, poszerzasz słownictwo. Jeżeli ten zestaw jest dla Ciebie zbyt bogaty, pamiętaj, najważniejsze jest to, aby wybrać mniej, ale to realizować. I teraz uwaga, jeżeli nie zapisałeś, nie zapisałaś sobie tego, skup się na tym, aby przede wszystkim spisać to jeszcze raz, posłuchaj tego filmu jeszcze raz. Ja dziękuję Janowi Kałuży za wsparcie, za tą piękną listę. A teraz dodam coś od siebie. W czym jest rzecz? Mianowicie, aby można było zdobywać nawyk w czymkolwiek, trzeba sobie ułatwić pewne kwestie. Czyli na przykład, jeżeli chcesz ćwiczyć sobie język w oparciu o jakieś słowa, jeżeli chcesz ćwiczyć sobie język w oparciu o to, że będziesz nagrywać albo będziesz pisać, stwórz sobie zeszyt, połóż go na wierzchu, żeby był dostępny, połóż go na biurku albo koło łóżka, tak aby nie zasnąć, nie wpisując tam na przykład 10 słów, zdań, czy aby napisać jakieś opowiadanie. Ułatw sobie to wszystko. Jeżeli chcesz zaplanować ten tydzień, to w ciągu tego tygodnia nie zakładaj, że za każdym razem będziesz wszystko pamiętać, ale zrób sobie spis tematów, które zrobisz i przygotuj się do tego. Jednorazowo przygotuj sobie na przykład 2 filmy i powiedz w ten sposób, zajmę się nimi a w ciągu tygodnia. Wpisz sobie to do kalendarza. Zacznij pracować nad wzmacnianiem się, jeżeli chodzi o realizację tych tematów. Myślę, że to wystarczy. Myślę, że jest to podpowiadajka, która w sposób bardzo praktyczny Ci się przyda. Ale jak zawsze niespodzianka. W jaki sposób uczyć się na przykład tego, co nazywamy przyimkiem? W języku angielskim powiemy she's married to a rich man.
Married to somebody. To somebody, nie with, tak? Nie ożenił się z nią, tak? Tylko ożenił się, po angielsku mówimy to. Jak to zapamiętać? Jak zapamiętać, że this house is opposite to ours? Nie mówi się from ours, że jest po drugiej stronie od tamtego domu, tylko opposite to. Jak zapamiętać, iż mówi się, iż he lives in Florida? In Florida, a nie on Florida. Nie na Florydzie, tak jak po polsku, ale in Florida. Jeżeli będziesz starać się to wkuwać na pamięć, efekty są zazwyczaj dosyć mierne, chyba że masz absolutną pamięć, ale większość osób takowej nie ma. Prawie nikt takowej nie ma. I teraz uwaga, jak sobie to wdrożyć, wpoić w nasz system? Otóż nie można skupiać się na zwrocie in Florida, tylko trzeba znaleźć 5, 7, 10 zdań, w którym użyję zwrotu in Florida. Czyli na przykład my brother would like to live in Florida. In Florida people are very happy. Jeżeli zbudujesz zdania, które okalają te zwroty in Florida, co się okaże? Okaże się, że na poziomie podświadomym będziesz pamiętać, że mówi się in Florida, mimo że nie będziesz tego wkuwać. I tak samo jest z każdym innym zwrotem, który jest charakterystyczny dla języka angielskiego, a nietypowy dla języka polskiego. W związku z tym wypisz sobie wiele zdań na temat tego, że ktoś jest married to somebody, okay? Albo I want to get married and I want to be married to Martha, albo to a nice person. Wszystko jedno, co to oznacza, nawet jak to będzie trywialne. I na zakończenie kolejna ciekawostka, aby poznać, jak angielski jest prosty. Kiedy mówimy at, kiedy mówimy on, a kiedy mówimy in. Sprawa jest prosta. At wtedy, kiedy mówimy o jakimś punkcie, niekoniecznie określonym. At the bus stop oznacza, że gdzieś na przystanku, ale ty możesz stanąć koło przystanku, za przystankiem. Jak się umówisz z kimś at the building, tak, przy jakimś budynku, to gdzieś tam, gdzie będziesz widoczny. Budynek przyciąga jedynie ten punkt, ale niekoniecznie jest tam, gdzie konkretnie go nazywasz. A at the center of the city oznacza w centrum, ale jeżeli już mówisz on, to oznacza to powierzchnię. Widzisz czterobok jakiś, a więc on the roof, on the road, bo droga jest płaska. Ale kiedy powiemy in? Wtedy, kiedy mamy bryłę. Wyobraź sobie teraz bryłę. Dlatego mówi się in the building, czyli w środku budynku. Ale mówi się też in the street, ponieważ w języku angielskim ulica to są budynki dookoła i in, ponieważ te budynki tworzą bryłę. Proste? Angielski może być prosty. I w związku z tym zapraszam Cię do następnego kroku, aby Nabyć, nabrać swobody w porozumiewaniu się językiem angielskim i po prostu w swobodnym mówieniu. A teraz zapraszam do tego, abyś skorzystał, skorzystała z linku, który jest w opisie, pod którym znajdziesz wszystkie informacje, które dzisiaj podawałem w czasie tej lekcji, w czasie tej prezentacji. Uwaga! Tam także będziesz mieć okazję zarejestrować się na konferencję, która nadchodzi już wkrótce. Zarejestruj się. Bezpłatna konferencja online. Będą to zajęcia z języka angielskiego, które poprowadzę, bardzo specjalne zajęcia, w czasie których będą różnego rodzaju niespodzianki, nie tylko w obszarze wiedzy, ale także i różnego rodzaju prezenty językowe. To naprawdę przełom. Warto się zapisać na bezpłatną konferencję. Zarejestruj się, link masz w opisie. Jeżeli nie możesz wziąć udziału w tej konferencji, zarejestruj się i tak, i tak, bo to podniesie szansę, iż jeżeli ta konferencja kiedyś będzie powtarzana, dostaniesz tę informację. Zapraszam serdecznie i mam nadzieję, że już teraz czujesz i wierzysz w to, że Twój angielski poprawia się dynamicznie, a jednocześnie może osiągać pułap, przy którym lub na którym powiesz: teraz już nie mam problemów z językiem angielskim. Zapraszam!